7 kwietnia mieszkańcy Wałbrzycha wybrali członków Rad Wspólnot Samorządowych. Spośród kandydatów zamieszkujących okręg wspólnot wybrano 15 członków Rady. W Wałbrzychu obecnie działa 11 wspólnot samorządowych. 18 kwietnia w Wałbrzyskim Ratuszu odbyła się uroczystość zaprzysiężenia członków Wspólnoty Samorządowej Biały Kamień Konradów, jednej z najprężniej działających wspólnot samorządowych w Wałbrzychu. Podczas uroczystości wybrano spośród członków przewodniczącego Rady, jego trzech zastępców oraz sekretarza i skarbnika. Przewodniczącym po raz kolejny został Ryszard Nowak, działający społecznie od ponad 25 lat. Zastępcami przewodniczącego zostali Jolanta Głogowska, Kornelia Dyląg oraz Lilianna Januszkiewicz. Sekretarzem została Małgorzata Skałbowicz, natomiast skarbnikiem Rady Magdalena Karaśkiewicz. Część członków Rady działa w Radzie kolejną kadencję, jednak Rada zgromadziła również sporo nowych twarzy.
Rada stawia sobie wysoką poprzeczkę, poprzez Ryszarda również, aczkolwiek sami też chcemy. Będziemy działać tak samo, jak działaliśmy. Będziemy zarażać ludziom miłością do drugiego człowieka, bo to jest nasza rola, ponieważ to, że się pokłonimy nad człowiekiem, który potrzebuje pomocy, który gdzieś tam uklękł na chwilę i nie daje sobie rady, a my jesteśmy po to, żeby właśnie pomóc takiemu człowiekowi. Będziemy wspierać urząd, bo jesteśmy przecież z ramienia urzędu jakoś tą pomocniczą jednostką, w związku z tym również przedsionkiem urzędu. W tym momencie urząd również będzie miał z nas pociechę, tak myślę. No do tej pory nasza rada działała cały czas, nie było kłopotu, urząd się na nas nie skarżył, aczkolwiek no, staramy się naprawdę robić wszystko jak najlepiej. No, wspaniałe jest to, że tyle osób w ogóle chce społecznie pracować, że to są ludzie, którzy nie dostają wynagrodzenia, nie robią na pokaz, robią po prostu od siebie. Ja chcę coś zrobić, umiem to, to dlaczego nie pomóc? I to jest wspaniałe i właśnie Rada, to chyba na tym będziemy się opierali, na pomocy drugiemu człowiekowi pod każdym względem.
Od niespełna 2 lat jestem mieszkanką Białego Kamienia. Pan Ryszard Nowak jest moim sąsiadem. W związku z tym miałam okazję nawiązać z nim kontakt. Właściwie pan Ryszard nawiązał go ze mną i tak rozpoczęła się mniej więcej po roku znajomości nasza współpraca. Pan Ryszard Nowak ma talent do zarażania ludzi chęcią działania, więc po prostu zaangażowałam się. Miałam trochę więcej wolnego czasu i tak się stało, że razem pracujemy. No i teraz stałam się członkiem Rady.
Z Radą Wspólnoty Samorządowej Biały Kamień Konradów współpracują życzliwi wolontariusze, którzy pomagają Radzie.
Ta dzielnica i ta rada przypadła do gustu i swoją wrażliwością i pomocą z koleżankami od grudnia wspiera naszą dzielnicę, naszą radę, a przede wszystkim dzieci. To były słodycze, są cały czas, a teraz wpadły na pomysł właśnie taki, że co tydzień do końca świata i jeden dzień będą owoce zamiast słodyczy. I za to, Beatko, dziękuję, bo pierwsza partia owoców dzieciaczki spałaszowały i nadal to będą robić. Fajnie za taki gest, a tutaj tak myślę, jako radny miasta Wałbrzycha i z Rady Wspólnoty Samorządowej Biały Kamień Konradów zapraszam Ciebie do współpracy. To jest zaświadczenie to, że jesteś naszą wolontariuszką. I gorąco brawa.
Zdecydowałam się na pomoc ogólnie ze względu na to, że czasy mamy teraz tak ciężkie, że wydaje mi się, że los może każdemu się podwinąć i warto jest, przepraszam, i warto jest pomagać ludziom, a poza tym Biały Kamień, dlatego gdyż mieszkam tutaj od roku i wiem, że trafiłam do grona ludzi, którzy aktywnie udzielają się, aktywnie pomagają ludziom, którzy naprawdę tego potrzebują, ze szczególnym naciskiem na pomoc dzieciom. I zamierzam aktywnie również uczestniczyć i przydać się tej radzie.
Do zadań realizowanych przez Radę i wybrany przez nią Zarząd Wspólnoty Samorządowej należy m.in. zaspokajanie potrzeb społeczności lokalnej, prowadzenie działań na rzecz jej integracji, tworzenie warunków do pełnego udziału w życiu publicznym wszystkich członków wspólnoty, współdziałanie w zakresie utrzymania porządku publicznego oraz przeciwdziałania patologiom społecznym.